Powiedz, że złożyłeś ten.
Lustro sofista. Akt. Ta chwila przemyka się za oknami godzin, zyskuje wreszcie swoją twarz, wzrok, który jest jej otwartym, bijącym sercem. I teraz lustro spogląda w lustro, narcyz widzi narcyza, sekunda się waha, ale zwycięża księżyc. Cień otwiera drzwi, usta z powietrzem wiąże fałszywa stuła, liście między powiekami zyskują skrzydła. Jestem tronem, który poi się u źródła. Wskazówka zegara leży bezczynnie, rży. Słucha mnie krew, dmie w żagle moich rąk. Punkt zero. Jestem berłem samego siebie. Biorę swoją samotność, flirtuje ona z włosem, który zasnął. Paruję pod słońcem samotności, oddaję się jej, nie tylko przybrawszy postać klucza i zdziwienie ptak w klatce piejący psalmy. I teraz wiersz następny. Usta. Normalna introdukcja. Oko księżycem jest dla ręki, ciągnie swoją gwiazdę za włosy. Usprawiedliwienie. To serce odprawia pokutę, gdzie? W kościele słońca. Trzeba się zidentyfikować. Jej klucz, strząsamy popiół z warg, dostajemy skrzydeł. Teraz tylko ja. Na mocy nowego prawa ścinam głowę swojemu cieniowi, zbroczony wiatrem odmykam powiekę mojej głowy, dzwoni pierwszy A. Następny znak jedzie na miotlach. Widzimy anioła, ja i klucz. Całujemy usta anioła. Akt wyzbywa się ciała. Księżycu oka wypełniłem się ziemią. Używa się tu słów, dobra łza, wypalony promień. Mówi się banały. Pani Bovary spogląda w lustro. Stwarza się symbol. Wypełnia się go ziemią. Teraz ślina. Kiedy będę jadł gwiazdy, w 2 minuty 27 sekund po właściwym podwieczorku, listonosz z numerkiem słońca na daszku poczęstuje mnie wiadomością o rewolucji, jakiej dokonały promienie w moim oku, tym, które jest i czwarte, i szóste. Wtedy będę mówił z tobą ptakami, muzę o połamanych paznokciach i także liście prześlę belce w twoim oku. Swój własny uśmiech złapię na lasso, a na zakończenie tu zmrużyć krawat albo jeden guzik. Księżyc padnie mi do ust, zaszczebioce mi w prawym boku.
Teraz jeszcze czytać?
Tak. Januszu, cały czas Lustro sofista czytasz.
Tak, tak.
Pierwsze wiersze z tomu.
Mhm. Zmrużyłem swój cień i zatrzymałem wskazówki lewego oka. Była woda w moim sercu. I szczyt górski, po którym chodziłem we śnie, w okresie wzmożonej protuberancji zęba, tego, który 2 dni mi potem wypadł. Był przesunięto 24 centymetry na lewy zachód, ale nad swoim herbem nie zastanawiałem się długo. Między jedną swoją rzęsą a drugą minąłem własne łyse muzy. Bez tytułu. Jestem białym krukiem dla niego. Ciągnąłem słońce za włosy, gdy byłem cieniem samego siebie i promień mieszkał w moich ustach, z którymi byłem zaręczony. Rzucam w niego włócznią swojego głosu. On patrzy spokojnie w siebie, swoje serce trzyma na ręce, pocieszam się. Ostatecznie jemu też nie w każdy dzień chce się powozić swoim karawanem. Co, mister Liś?
Kapitalne.
No. Rozwód. Wyszedłem z siebie. Ty klatko, powiedziałem. Mój dotyk kraje teraz jak diament. Co tyle gadasz, stary? Odpowiedział. Jestem prestidigitatorem. Noże palców moich rąk żółkły, opadły ze mnie jak liście. Ty klatko, roześmiał się. Ja też nie jestem już. Teraz owoc. Taca była dziewczynie do twarzy, a ja kapłan owinąłem się w koc źdźbła. Owca uciekła z monstrancji. Nie było krwi na tacy. Dziewczyna odebrała cyborium, napełniła je łzami, potem zasnęła w nożu. Bez tytułu. Moja muzo nieobecna, zakwit ci księżyc pod paznokciem małego palca. Chodzę ostatnio głodny, nie miewam wizji, mimo że wkładam widelec do butonierki. Moja muzo żałobna, mój cień mi się dzisiaj nie ukłonił. Nie należy robić z tego trzech zębów ani fosy przy zamku Envoi, notabene zasypanej. Kursuje autobus między twoim jednym włosem a drugim. Biała damo, mam serce siwowłose, słońce mi zachodzi za jednym okiem.
Moja wewnętrzna Liliana. Ta moja wewnętrzna Liliana jedno oko ma spięte sierpem księżyca i czasami gubi zdumienie tak samo, jak to robi podróż. Rozmawiam z tą moją wewnętrzną Lilianą na 11. Atlantydzie jej głosu. Mówi moja wewnętrzna Liliana o świecy klucza, która wypełnia lustrem swoje oko, o słońcu liścia, które wsiada na koje. 3 razy miałem mojej wewnętrznej Lilianie za złe, a teraz w tej właśnie chwili moja wewnętrzna Liliana bierze cyprys pod rękę i zamienia się w harfę, która swój sen układa do snu. 2 razy 2 równa się 4. Moja muza denerwująca, nie wciągaj rękawiczek na usta. Moje oko wsiadło na konik na. Mister Liść powozi karawanem drogą od krawatu do trzeciego guzika marynarki, który, jak wiadomo, jest ostatni. W każdym razie przy obecnej modzie liczę od katedry w Angers do jeziora Ontario. Promień słońca wbił mi się w serce. Nic nie od tego się dławię. Moja muzo lewa, poszło ci oczko w ustach, a potem Liliana, muza kapryśna, podarowała 1957 swoich włosów księżycowi nie w pełni. Jeszcze? Wielkanoc. W Cafe Sport w Katowicach ściskam rękę losu, pijana kelnerka całuje mężczyzn. Pojęcie mityczne, ale dzisiaj byłem na cmentarzu. Już jeden poeta amerykański Cummings mówił do ciebie po imieniu, panie śmierć. Pijaną kelnerkę ze schniętym kielichem w prawej ręce prowadzi druga do kierownika. Dłonie Liliany jak białe gołębie płyną w powietrzu, mówią stolikowi wesołych świąt. Nie mogą być, co prawda, słowo jest kurtyzaną, cyniczny. Pijana kelnerka opuściła zeschnięty kielich. Nie mogę być, co prawda, słowa oglądają same siebie, cyniczny. Jest moc powietrza między mną a moją. Nie można mówić, że ręka losu, dziewczyną, Wielką Sobotę Cafe Sport najdłużej otwarta, ale oni też chcą mieć święto. Nie mogą być, co prawda, słowa kończą masturbacją, cyniczny. Między mną nie można mówić, że ręka, a moją, losu już starożytni, pijana kelnerka śpiewa na wszystkich swoich włosach Alleluja.